Dzień dobry Państwu. Futsal w Krakowie, odcinek siódmy, a w nim omówienia spotkań czwartej kolejki Dywizji B O Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. W pierwszym spotkaniu mieliśmy pojedynek Team One z Pumas Kraków. Już tydzień temu awizowałem, że będzie to niesamowicie ciekawe spotkanie, ponieważ mieliśmy tutaj starcie lidera z trzecią drużyną ligowej tabeli, jeżeli chodzi o drugi poziom ligowy. Jednakże spotkanie to szalenie rozczarowało. Team One wystąpił w bardzo mocnym składzie z, do, z dwoma debiutującymi e, obcokrajowcami, mowa tutaj o Sydneyu Siqueirze z Brazylii oraz Javi Pinto z Hiszpanii. E, Natomiast Pumasi przyszli bez zmiany i no niestety ich gra defensywna wyglądała dosyć słabo. Mimo że mogliśmy tutaj doświadczyć takich historycznych, no nie do końca historycznych, ponieważ już mieliśmy większe precedensy, ale bywało, że na boisku było pięciu obcokrajowców i pięciu Polaków. Jednakże jeżeli chodzi o samą historię spotkania, to Team One zdecydowanie zdominował rywala i obnażył wszystkie jego słabości. Nie ma co opisywać samego starcia, gdyż był to taki typowy pojedynek gołej dupy z batem. I zdecydowanie ciekawsze od samego starcia była kwestia tego, w którym momencie pęknie dyszka, a pękła w minucie dwudziestej drugiej, oraz to, jak będzie wyglądał pojedynek Bartosza Karpety z Patrykiem Zygmuntem. Oczywiście, o ile można nazwać ten, to pojedynkiem, ponieważ obydwaj gracze bardzo ze sobą współpracowali, mając na uwadze przede wszystkim dobro drużyny. Ostatecznie Team One strzelił Pumasom aż szesnaście goli. I co ciekawe, jest to już drugi mecz w tym sezonie, kiedy Team One strzela swoim przeciwnikom szesnaście, szesnaście bramek. Natomiast królem polowania okazał się Patryk Zygmunt, który miał osiem sztuń na koncie. Tutaj też warto podkreślić, że w tym momencie Patryk Zygmunt został współliderem klasyfikacji strzelców Dywizji B, mimo że swoje bramki zdobywał w zasadzie w dwóch spotkaniach, ponieważ w tym spotkaniu strzelił bramek osiem, natomiast siedem przeciwko Popalonym Stekom. Niemniej wydaje się mocnym kandydatem do walki o tytuł króla strzelców na drugim froncie. Team One Pumas Kraków szesnaście do zera. W drugim spotkaniu rozegranym we wtorek mieliśmy przyjemność oglądać pojedynek Popalonych Styków i e, Watachy. I przyznam się szczerze, że jest to pojedynek, jest to jeden z tych pojedynków, które naprawdę elektryzują mnie. Nawet nie chodzi o to, że jest to spotkanie dwóch zespołów, które są po pierwsze debiutantami, po drugie do tej pory jeszcze nie wygrały, w związku z tym miały niesamowitą okazję, by przełamać się i wreszcie ruszyć do boju, zacząć gonić te drużyny, które są przed nimi. Było to spotkanie, które po prostu miało genialną historię. Mianowicie Wataha przeszła na ten mecz w czterech. Oczywiście, nie oszukujmy się, wszystko to zapowiadało się na futsalowy gwałt analny. Z historycznego punktu widzenia tylko raz się zdarzyło, że drużyna, która przyszła w niekompletnym składzie, by nie przegrała spotkania. Była to drużyna Enigmy w starciu, w starciu z Żarłaczami pięć i pół roku temu. I tutaj od początku nie mogliśmy się spodziewać, że będziemy mieli podobny scenariusz. Co prawda Wataha objęła prowadzenie po bramce Kamila Stepaniaka, jednakże popalone styki szybciutko sprowadziły rywala na ziemię i w szesnastej minucie prowadziły cztery do jednego. Wataha starała się atakować, bardzo dużo wiatru robił Michał, przepraszam, Mateusz Śnieżek. Jednakże w dwudziestej drugiej minucie dalej było pięć do dwóch i to, no nie oszukujmy się, to popalone styki zarówno miały przewagę, zarówno miały zdecydowanie większą ilość, ilość graczy. A już nie mówiąc o tym, że na przykład Artur Szlak, strzelając tą bramkę na siedemnaście, przepraszam, na piętnaście, na pięć dwa, naprawdę popisał się niebagatelnymi umiejętnościami technicznymi. To po prostu nie mogło, tego, tego się nie dało zepsuć. Niemniej jednak w dwudziestej ósmej minucie po dwóch bramkach Śnieżka zrobiło się dwadzieścia, zrobiło się pięć do czterech. Jeszcze na jedenaście minut przed końcem było sześć cztery dla popalonych styków, a po bramce Stepaniaka w trzydziestej pierwszej minucie zrobiło się sześć do pięciu. Końcówka była naprawdę pokazem dobrego organiza- dobrej organizacji, jak zachować siły przez drużynę Watachy. I w ostatniej minucie został podyktowany rzut wolny dla Watachy. Bardzo sprytnie rozegrał go Stepaniak, Alczuk strzelił gola i mecz skończył się rezultatem sześć do sześciu. I nie oszukujmy się, popalone styki mogą czuć ogromny niedosyt, ale na pewno w tym meczu nauczyły się bardzo wielu rzeczy i zacznie to punktować, i zacznie to punktować w kolejnych meczach. Natomiast Wataha, mimo że w zakompletowanym składzie, już czwarty meczu zdołała napisać, dopisać się do historii naszej ligi. Popalone styki, Wataha sześć do sześciu. Jeżeli chodzi o przebieg spotkania, najciekawszym spotkaniem tej kolejki okazało się starcie Żarłaczy z Enchą. Już od samego początku było widać, że N H była bardzo skupiona na kryciu najlepszego zawodnika tej edycji póki co, czyli Dariusza Janiszyna. Nie zmieniło to jednak faktu, że to właśnie po jego bramce w, trzeci, w drugiej minucie prowadzenie objęli gospodarze. Natomiast N H miała na pokładzie Norberta Czaję, który najpierw strzelał, później asystował i w ósmej minucie N H po raz pierwszy objęła prowadzenie. Od tego momentu mecz toczył się coś, cios za cios. Żarłacze wyrównywały, N H obejmowała prowadzenie. I tak było do stanu cztery pięć w trzydziestej drugiej minucie, e, przepraszam, do stanu pięć pięć w trzydziestej piątej minucie, na pięć minut przed zakończeniem spotkania. Wówczas jeszcze N H miała znakomitą sytuację, by objąć prowadzenie po raz piąty, gdyż Rafał Wochnik wykonał przedłużony rzut karny, ale jego uderzenie zostało obronione przez Macieja Dzięgiela.
W trzydziestej ósmej minucie, na dwie minuty przed końcem, bramkę strzelił Kamil Janiszyn i po trzydziestu pięciu minutach przerwy ponownie Żarłacze prowadziły. N H rzuciła się na rywala i w ostatniej minucie Czaja po podaniu Wochnika doprowadził do remisu. I gdy wydawało się, że mecz zakończy się remisem, na około osiemnaście sekund przed końcem, piłkę na przebitkę zagrał Dariusz Janiszyn. Przy piłce został Tomasz Czajczyk i pomiędzy nogami obrońcy zapakował piłkę do siatki i Żarłacze wygrały te, to spotkanie siedem do sześciu. Oznacza to, że Żarłacze są na drugim miejscu w tabeli i jest to, z tego co kojarzę, ich najlepszy start w historii, ponieważ do tej pory nigdy po czterech spotkaniach nie miały aż dziesięciu punktów i należy tutaj powiedzieć sobie otwarcie, że jest to ogromna zasługa braci Janiszynów, co chociażby widać po tym, kto lideruje w klasyfikacji najlepszych strzelców, tam jest Darek, i najlepszych asystentów. Tam na pierwszym miejscu widzimy Kamila. Reasumując, Żarłacze N H siedem do sześciu. W ostatnim spotkaniu oglądaliśmy, spotka- oglądaliśmy starcie Venatores F C z Hat-trickiem. Przed spotkaniem obydwie te drużyny miały na swoim koncie jedynie po cztery punkty. I zapowiadało się tutaj bardzo ciekawe spotkanie, a przede wszystkim było <laughs> dlatego ciekawe, jak już się później okazało po jego rozpoczęciu, gdyż obie drużyny ba- ba- bardzo mm, zaniedbały grę obronną. Już w siódmej minucie było dwa zero dla Hat-tricka. Później się bardzo szybko zrobiło jeden do trzech i naprawdę Hat-trick, trzeba mu to przyznać, w swoim stylu trzymał rywala na dystans. Niby pozwalał mu wbiegać w swoje pole karne, Venatores od czasu do czasu strzelali gole, ale tak naprawdę wszystko to napędzało kolejne, kolejne akcje Hat-tricka. Niby jeszcze w jedenastej minucie po bramce Witka udało się dojść rywala na dwa do pięciu, czy później w czternastej minucie na trzy do sześciu, ale tak naprawdę Hat-trick kontrolował od początku do końca grę. I jeszcze w, i w dwudziestej czwartej minucie mecz w zasadzie się po dwóch bramkach Barańskiego skończył, mieliśmy na tablicy trzy do dziewięciu. Sama końcówka, czy też końcówka, to ostatnie piętnaście minut, było dość radosne pod względem futsalu. Ostateczny wynik spotkania to pięć do dwunastu i to Venatores zostają w dolnej połówce tabeli. Skoro przy tabeli mowa, to liderem jest Team One, który prowadzi tylko dlatego, że ma lepszy stosunek bramek nad Żarłaczami. Na trzecie miejsce awansował Hat-trick z siedmioma punktami, później mamy Pumasów oraz N H. Na czwartym miejscu mamy Żarła, Venatores, a dwa ostatnie spotkania to miejsca Watachy i Popalonych Styków. W przyszłym tygodniu będziemy rozgrywać spotkania Pucharu Ligi i e, pozwolę sobie je zapowiedzieć. Będziemy mieli dwa spotkania, w których bezpośrednio zmierzą się drużyny e, Dywizji B. Będziemy mieli szlagierowy pojedynek Teamu Anu Żarłaczami, czyli lidera z wiceliderem. Niepokonanego lidera z niepokonanym wiceliderem. Naprawdę będzie to pasjonujące widowisko. A warto jeszcze pamiętać, że ostatnie spotkanie tych zespołów zakończyło się zwycięstwem Żarłaczy naprawdę w bardzo dramatycznych okolicznościach. Drugim spotkaniem, w którym będą się mierzyły tylko drużyny Dywizji B, to będzie starcie Venatore z Hatrickiem, czyli rewanż za mecz z tego, z tego tygodnia. Natomiast pozostałe spotkania to są spotkania, w których drużyny Dywizji B faworytami raczej nie są. Na pewno nie można tego powiedzieć o Popalonych Stykach i Watasze, którzy będą grały przeciwko Glomenowi, rodzinnym restauracjom i Czystym Butom. N H na pewno też nie przystępuje z pozycji faworyta do spotkania z M K Teamem. Ja natomiast nie mogę się doczekać pojedynku Pumas Kraków ze Złotymi Chłopakami. Pumasi są tutaj bardzo chimeryczni i mają bardzo różny skład na każdym meczu, ale jeżeli ten skład nie będzie wyjątkowo słaby, naprawdę mogą powalczyć ze Złotymi Chłopakami, zwłaszcza że w kontekście ostatnich spotkań Złotych Chłopaków z Pumas Kraków narosło kilka niedopowiedzianych spraw i na pewno gracze obydwu drużyn będą chcieli za wszelką cenę, za wszelką cenę potwierdzić, kto jest lepszy. Na zakończenie jeszcze piątka kolejki. W bramce Maciej Dzięgiel Żarłaczy, w polu jego klubowy kolega Dariusz Janiszyn z tytułem gracza kolejki. Później mamy Patryka Zygmunta z Team One, Kamila Stepaniaka z Watachy oraz Wojciecha Górskiego z Hatrika. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam we wtorek i środę na halę na osiedlu handlowym cztery, by obserwować spotkania pierwszej rundy Pucharu Ligi Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. Dziękuję bardzo za uwagę. Dobranoc.